Chciałem też zobaczyć walkę Wardęgi oczywiście, kibicowałem mu. On wymyślił nazwę Podróże Wojownika. Z dietą wychodziło bardzo różnie, a nawet bardzo słabo. W większości miejsc nie miałem jak chodzić na salki treningowe i trenować. Siema, z tej strony Piotr Pająk z kanału Podróże Wojownika. Jestem ambasadorem marki SFD i przyjechałem właśnie tutaj do chłopaków dzisiaj na magazyn skompletować paczkę, ponieważ za niedługo, dobra, za parę miesięcy moja kolejna walka w MMA, także trzeba się dobrze zacząć przygotowywać. Wylatuję za niedługo do Tajlandii, tam będę miał swój obóz przygotowawczy. No i co? Opowiem wam trochę, co u mnie słychać. Także możemy zaczynać. Po mojej ostatniej walce na Fame MMA 10, którą wygrałem z Alanem Kwiecińskim w drugiej rundzie przez duszenie, ruszyłem swoją podróż. Od tego czasu w ciągu 4 miesięcy odwiedziłem 20 krajów. Najpierw była to podróż kamperem po Europie. Tam było 14 krajów Europy, plus dodatkowo poleciałem do Afryki, do Maroko. Następnie wyleciałem do Azji Środkowej, gdzie odwiedziłem Kirgistan, Uzbekistan, poleciałem do Tanzanii, czyli do Afryki, później wróciłem z powrotem do Pakistanu i skończyłem podróż w Dubaju. Podróż po Pakistanie była naprawdę jedną z najlepszych, które odbyłem. Dla podróżnika Pakistan jest świetnym kierunkiem, bardzo dużo się tam dzieje, jest to zupełnie inny świat niż można zobaczyć gdzie indziej. Wcześniej moim ulubionym kierunkiem były Indie, teraz zdecydowanie jest to Pakistan, ze względu dlatego, że po prostu w Pakistanie są wspaniali ludzie, którzy bardzo dobrze mnie traktowali, czułem się tam bardzo dobrze i ani raz nie czułem żadnego zagrożenia, jak większość z was sobie może pewnie pomyśleć, że Pakistan jest niebezpieczny. Dla mnie nie był ani trochę, a nawet był bardzo przyjazny. Teraz plany na najbliższe podróże, parę dni w Polsce, później wylatuję na Sri Lankę, gdzie odbędę podróż motocyklem około 3-4 tygodni po Sri Lance. Chcę zwiedzić ją całą, odwiedzić najlepsze miejsca, także od razu zapraszam Was na mój kanał Podróże Wojownika, a później wylatuję właśnie do Tajlandii w połowie listopada, gdzie zacznę w twój obóz przygotowawczy do Fame MMA 13, na którym mnie zobaczycie. Z kim będę walczył, jeszcze nie wiem, nawet jakbym wiedział, to bym nie mógł Wam powiedzieć, ze względu na to, że nie można powiedzieć przed ogłoszeniem, ale jeszcze nie wiem. Tak w ogóle, jeśli ktoś z Was jeszcze nie widział relacji SFD z gali Fame MMA 11, to zapraszam serdecznie, możecie ją zobaczyć dokładnie tutaj. Myślę, że zarąbiście wyszła, też tam miałem okazję wystąpić, także zapraszamy, bo jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawa. Swoją ostatnią podróż skończyłem parę dni wcześniej, ponieważ bardzo chciałem przyjechać na Fame MMA 11. Na gali główną walką, o którą mi chodziło, żeby ją zobaczyć, to była oczywiście walka Borysa i Normana. Jak poznałem Borysa Mańkowskiego w Tajlandii, on jest, można powiedzieć, ojcem mojego kanału, on wymyślił nazwę Podróże Wojownika. To wtedy akurat w Tajlandii przygotował się do walki też właśnie z Normanem. Wtedy niestety ją przegrał, nie ma co ukrywać, podpalił się w pierwszej rundzie, wypompował totalnie. Norman to przeczekał i później przez kolejne dwie rundy po prostu dostawał, czyli i przegrał walkę. Teraz było zupełnie inaczej, było 15 minut, tylko jedna runda, tylko boks w małych rękawicach. I też to wyglądało tak właśnie, że Norman próbował go przytrzymać, bo myślał, że Borys się zmęczy, ale Borys tym razem był przygotowany na 100%, na całe 15 minut.
Walka od połowy była super. Borys super boksował całą walkę, Norman niestety nie robił za wiele. Co do innych walk, też było spoko, ale ja głównie przyjechałem tylko tą zobaczyć. Chciałem też zobaczyć walkę Wardęgi oczywiście, kibicowałem mu, niestety przegrał. No i w niektórych innych walkach też chłopaki naprawdę bardzo fajnie się pokazali. Szczególnie był jeden fajny knockout, jak Shelly znokautował swojego przeciwnika. Poleciała jedna bomba, chłopaka wynieśli. To było bardzo efektowne, trzeba przyznać. Ogólnie organizacja całej gali, cała otoczka, kibice, było 12 tysięcy kibiców, to było naprawdę bardzo, bardzo dużo. Także świetnie to wyglądało. To była największa gala Fame'u. No i zobaczymy, mam nadzieję, że nic się nie wydarzy do Fame 13, że też będą kibice, bo to naprawdę były takie niesamowite emocje, jak cała hala zaczęła krzyczeć nazwisko albo ksywkę swojego zawodnika, któremu kibicowali akurat. Było naprawdę coś niesamowitego. Także mam nadzieję, że też na mojej walce będzie tak samo. Przez ostatni okres, jak podróżowałem, miałem, przyznam szczerze, miałem różnie z treningami i z jedzeniem. Ja, jak odwiedzam nowe kraje, zawsze lubię próbować lokalnej kuchni, jeść wszystko, co się po prostu tam da. Także wiadomo, że z dietą wychodziło bardzo różnie, a nawet bardzo słabo. Niestety <laughs> przez ostatnie 4 miesiące przytyłem 4 kilo, ale to nie jest dla mnie żaden problem, ponieważ jak wrócę do Tajlandii, na pewno szybko to zleci. Treningi wyglądały tak, że po prostu w większości miejsc nie miałem jak chodzić na salki treningowe i trenować. No byłem w takich krajach, że po prostu nie było to łatwe. Trenowałem sam w hostelu, w hotelu, biegałem, jakaś skakanka, jakieś pompki. Jak się udawało, szedłem na siłownię. Cały czas starałem się trochę tą formę podtrzymać, bo wiadomo, jakbym nie robił całkowicie nic, byłoby bardzo, bardzo słabo. Ja jestem sportowcem od 11 lat, trenuję od 11 lat w sumie sztuki walki, a siłownię jeszcze wcześniej. Siłownię zacząłem w sumie jak miałem 16 lat, czyli od 16 lat. Także dla mnie sport ogólnie to jest część mojego życia i nie wyobrażam sobie, jakbym miał całkowicie z nim skończyć. Także cały czas coś było robione, a tak naprawdę moje przygotowania będą dopiero jak wrócę do Tajlandii, mam wtedy pełne 3 miesiące, żeby się przygotować. Myślę, że nawet po takim samym okresie, jak miałem teraz, to spokojnie mi to wystarczy, żeby wrócić do 100% formy, nawet 110% formy i wygrać swoją kolejną walkę na Fame MMA 13. Razem z SFD wpadliśmy na fajny pomysł, żeby po prostu chłopaki podróżowali za mną, tam gdzie ja pojadę, żeby mi po prostu odwiedzili w danym miejscu, w danym kraju i pokazywali, jak wygląda dzień z życia podróży wojownika po prostu, o tak powiem. Żeby będą po prostu za mną kręcili, pokazywali, jak ja kręcę vlogi, pokazywali, jak wygląda mój dzień. Także dajcie znać, czy interesuje was takie coś, czy chcielibyście takie coś oglądać. Jak dla mnie, myślę, że to świetny pomysł, mogłoby się to na pewno fajnie oglądać. Wielu z was ogląda mój kanał i widzicie tylko to, co ja pokażę, czyli mnie i to, co dookoła, ale nie możecie zobaczyć tego, jak po prostu ktoś szedłby za mną i jeszcze mnie dodatkowo ukręcił.
To by mogło naprawdę fajnie wypaść. Także dajcie znać w komentarzach na dole, czy jesteście tym zainteresowani, czy chcielibyście to oglądać, a myślę, że jest to wszystko do zrobienia. Dobra, no to dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Ja aktualnie idę teraz skompletować swoją paczkę. Muszę mieć przygotowane na mój cały okres przygotowawczy do Tajlandii. Pozwiedzam jeszcze magazyn, bo bardzo się rozrósł od ostatniego czasu, jak tutaj byłem. A Was mogę tylko zaprosić do subskrybowania kanału, zostawcie komentarz, zostawcie lajka. No i oczywiście też zapraszam na swój kanał, czyli Podróże Wojownika. Dzięki wielkie i do następnego.